Witajcie, tutaj z tej strony wasz Case. Przedstawię wam dzisiaj, jak zrobić zupkę rybno-grzybową czy grzybowo-rybną w Terrarii. Tak. Będziemy potrzebować do tego dwóch gliny, jednej goldfish, inaczej złotej rybki i muchomora, który rośnie na zwykłej trawie, w zwykłym terenie, gdzie się respimy, który leczy nam 15% life, inaczej żytka. Tak, jak już mamy te wszystkie rzeczy, oczywiście glina zwykła, żeby nie było. Kainbok. Teraz tak. Wchodzimy na obojętnie jaki piecyk. Wyrabiamy miseczkę. Tak. Jak mamy już miseczkę, musimy sobie zrobić, nie wiem, jak się to nazywało, kociołek. Kociołek robimy z żelaza, dokładnie nie pamiętam z ilu, ale to wystarczy, przygotujcie tam 10 z żelaza, no i chyba patyków kilka na podkład i już będzie. Wchodzimy w teren kociołka i wyrabiamy zupkę. I tak, to jest zupka bufująca, a więc ma tutaj ograniczony czas tego działania. Jak widzicie, ja już wcześniej ją zażyłem, ale zaraz mi się skończy ten czas, więc włączę to. Tak, chcę od razu powiedzieć kilka słów o tej zupce i składnikach. Rybki, inaczej te goldfishe, możemy znaleźć tylko w większych, raczej w stawach, ogólnie w wodzie. I nie możemy żyjących złapać, tylko musimy niestety znaleźć martwe. Nie wiem, dlaczego akurat tak. Nie wiem, dlaczego akurat tak, ale no po prostu tak trzeba. Grzybki nie muszę chyba tłumaczyć. No i glina będzie wszędzie. Wszędzie na tym terenie. Na pewno na tym. Chciałbym jeszcze pokazać szybko, jak zrobić ten. Nie wiem, czy tyle jest potrzebne, ale mam nadzieję. Akurat zaraz mi buff wygaśnie i więc wam pokażę. Właśnie, nie wiem, czy mówiłem teraz. <laughs> Nie, chyba raczej... O, jest, dobrze. Robimy je z 10 żelaza, no dobrze powiedziałem, i dwóch drewna. I mamy taki kociołek.
Okej, nie wiem, czy mówiłem, ale powtórzę na wszelki. Jak co, w opisie będziecie mieli listę buffów, jakie to daje, bo dodaje naprawdę dużo buffów, chyba 10 do szybkości, 5 do szybkości ataku, 5 do ataku, 1 do obrony. No naprawdę bardzo dobra ta zupka jest i doradzam wam ją brać, na przykład jak jesteście jeszcze słabi gracze. A więc dobra, zażyję. Oczywiście tego buffa to nie widać, no bo po prostu zażywamy, no i daje nam jakieś staty, tak? A jakieś to wam właśnie opiszę w opisie. A więc to byłoby na tyle. A więc subskrybujcie, dawajcie okejki i do ulubionych. No i epickie yo.